Cześć kochani, witam Was ponownie w smakowitych daniach. Tłusty czwartek zbliża się wielkimi krokami, a więc czas na pączki. Moją dzisiejszą propozycją będą mini pączki z ziemniakami posypane sporą ilością cukru pudru. Pyszne i delikatne smakołyki, które błyskawicznie znikają z talerza. Polecam i zapraszam do oglądania filmiku. Przygotowanie pączków rozpoczynamy od zrobienia rozczynu. Do miski wlewamy ciepłe, ale nie gorące mleko, dodajemy pokruszone drożdże oraz cukier. Wszystko dokładnie mieszamy i odstawiamy na około 15 minut, aż drożdże dobrze się spienią. Następnie do miski przeciskamy przez praskę ugotowane i wystudzone ziemniaki. Do ziemniaków dodajemy jajka, przesianą mąkę, wlewamy rozczyn z drożdży i wsypujemy cukier waniliowy. Na końcu dodajemy ocet i miękkie masło. Dłonią wyrabiamy elastyczne ciasto. Wyrobione ciasto rozwałkowujemy na stolnicy posypanej mąką na placek o grubości około 1,5-2 cm. Z ciasta wycinamy kieliszkiem krążki i formujemy w dłoniach kuleczki wielkości orzecha włoskiego. W garnku ze sporą ilością rozgrzanego oleju smażymy pączki z każdej strony na złoto-brązowy kolor. Usmażone pączki wyjmujemy łyżką cedzakową i odsączamy z nadmiaru tłuszczu na papierowym ręczniku. Gotowe pączki obficie posypujemy cukrem pudrem. Po więcej pysznych przepisów zapraszam na bloga smakowitedania.blogspot.com.